Witajcie kochani, dzisiaj opowiem Wam, pokażę, jak zamontować B bed na naszym łóżku. Stacjonarnie, ponieważ nie potrzebujemy go cały czas zdejmować, zakładać, zdejmować. On jest cieniutki, delikatny i on może być pod ym, prześcieradłem, ale również pod y, pokrowcem na materac. Ja mam dosyć grubi, gruby pokrowiec na materac. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Tak to wygląda. To jest moje łóżko. Tutaj mam mój materac i bezpośrednio mam, jeszcze mam tutaj, słuchajcie, e, taki pokrowiec na materac, taki cieniuteńki, a na to kładę B bed. Widzicie, tak wygląda. On jest wygodniejszy i on jest bardziej rozłożony, bo ma szersze cewki, więc on bardziej będzie jeszcze działał na, na naszą aurę, nasze ciała subtelne. Także ja mam tutaj teraz, zobaczcie, taki gruby mam materac. I ten materac jest naprawdę gruby, więc ja go zakładam na to i jeszcze na to zakładam prześcieradło. Także zakładam materac, pokrowiec na materac, taki gruby, zobaczcie. Naprawdę jest, jest gruby. On jest takiej grubości. Ale to nic nie przeszkadza, bo yy, tylko jak jest metal, to, nie, to wtedy te, ta energia nie przechodzi. Te, yy, tak jest to skonstruowane, żeby, żeby elektromagnetyczna energia przechodziła przez wszystko, przez wszystkie materiały, e, oprócz metalu, nawet przez drewno. I zobaczcie, i teraz kładę tutaj sobie na to jeszcze prześcieradło. To akurat nieprofesjonalnie zrobiłam. Będę musiała. Oczywiście tam są jeszcze takie yy, bardzo fajne paski, które się zakłada. Ja tego nie zrobiłam, ponieważ nie mam jak tego zrobić. To trzeba dwie, w dwie osoby zrobić. Najlepiej. A teraz Wam pokażę, jak po prostu to łatwo. I, i wtedy materac jest. Macie cały czas zainstalowane wszystko na łóżku, czyli B bed jest normalnie zainstalowany. I teraz tylko kwestia włączenia tego. Tutaj jest kabel.
Więc tylko podłączamy do B-Box i sobie robimy program wieczorem P jeden. On jest bez plusa. Albo możemy też zrobić dłuższy program, piętnastominutowy na przykład, ale też bez plusa i wtedy się fajnie relaksujemy. Także tak to wygląda, kochani. Dziękuję za uwagę.